Cześć, postanowiłem przedstawić Wam krótką instrukcję, jak podłączyć i uruchomić ten oto domofon. To jest orno Salem O R Dom S L dziewięć dwa trzy. Jest to domofon jednorodzinny. Występują też w wersji wielorodzinnej, natomiast mi jest potrzebny jednorodzinny z trzema unifonami, tak jak tu widać. Pokażę Wam, jak to, jak ten zestaw podłączyć, żeby to działało. Przede wszystkim to jest domofon dwużyłowy, także podłączamy po dwie żyły. Tak jak widać, to jest ostatni unifon. Mamy L plus, L minus oznaczenia. To sobie podłączamy do drugiego domofonu. Z drugiego tak samo idziemy do pierwszego domofonu, pierwszego, czyli najbliższego centrali sterującej, czyli temu panelowi. Tu jest ważna uwaga, zasilanie. Tutaj widać to, ten element to jest zasilanie. Kabelek idzie sobie do tego zasilacza, który jest podłączony bezpośrednio do sieci pod dwieście trzydzieści. To zasilanie musi być podpięte do najbliższego unifonu tej centrali. I tutaj są tak samo L plus, L minus kabelki, które wpinamy bezpośrednio już do centrali na słupku furtki. Tutaj są oznaczenia, widać, gdzie powinny być wpięte kable od unifonu. Dwa środkowe kable to jest elektrozamek i dwa te z lewej strony to jest przycisk zwarciowy do bramy. Także do tych dwóch środkowych podpinamy kable od furtki, od elektromagnesu furtki i od bramy, ponieważ jest to wersja domofonu z otwieraniem bramy. Domofon jest połączony zgodnie z instrukcją. Instrukcja jest napisana fajnie, przejrzyście. Domofon posiada też zworki. Tutaj w tej konfiguracji wszędzie zworki są włożone. Nie trzeba ich ruszać. Ja zaraz odpalę domofon, pokażę, jak ten zestaw działa.